Cześć, z tej strony Daniel, witajcie na kanale technologicznym SpyOptic. W dzisiejszym odcinku poświęcimy czas na recenzję latarek marki Armytek, latarki outdoorowe do użytku dla entuzjastów wszelkiego rodzaju aktywności na zewnątrz. Serdecznie zapraszam Was na prezentację. Standardowo, zanim jednak przejdziemy do omawiania konkretnych modeli serii, słów kilka na temat samej marki. Armytek to firma założona w Kanadzie w dwa tysiące dziesiątym roku. Główną filozofią marki jest hasło Do more than you can imagine. Hasło Armytek podkreśla, że ich produkty mają działać niezawodnie tam, gdzie inne zawodzą. No i jakby dowodem na to jest gwarancja, którą daje producent. dziesięć lat gwarancji na większość latarek i pięć lat na modele z wbudowanymi akumulatorami. Każda latarka przechodzi rygorystyczne testy wytrzymałościowe i generalnie firma działa w wielu, wielu miejscach na całym świecie i stosuje dosyć niezły stosunek jakości do ceny. Serdecznie zapraszam na prezentację czterech topowych modeli. Zaczynamy od modelu Prime C dwa Pro Magnet White, yy, czyli kompaktowej latarki typu E D C, czyli do codziennego noszenia, ale o parametrach, które spokojnie kwalifikują ten sprzęt do klasy sprzętu profesjonalnego, ponieważ jest to połączenie wysokiej mocy, wytrzymałości i dużej wszechstronności, o której Wam zaraz wspomnę. Na początek najważniejsza cecha, czyli moc światła. Latarka Prime C dwa Pro Magnet wyposażona jest w nowoczesną diodę L E D ową X H P pięćdziesiąt dwa, która generuje od dwóch tysięcy dwustu trzydziestu do nawet dwóch tysięcy czterystu lumenów w zależności od trybu. Ta ogromna ilość światła w tak kompaktowym urządzeniu no, spowoduje, że jest to egzemplarz, którym naprawdę warto się zainteresować. Dzięki specjalnie zaprojektowanej optyce uzyskano kąt świecenia sto dwadzieścia stopni, czyli jest dosyć szeroki i równomierny strumień, który oświetla duży obszar przed użytkownikiem. Maksymalny zasięg tego egzemplarza wynosi około stu dwudziestu trzech metrów, co sprawia, że latarka sprawdzi się zarówno w bliskim, jak i na średnim dystansie. Kolejnym atutem jest zasilanie i bardzo wygodna forma ładowania, ponieważ Armytek w tym konkretnym modelu zastosował akumulator osiemnaście sześćset pięćdziesiąt typu Lion o pojemności trzy i pół tysiąca miliamperogodzin, który można ładować przy pomocy magnetycznego kabla U S B, oczywiście dołączonego do zestawu. To rozwiązanie jest niezwykle praktyczne. Wystarczy przełożyć końcówkę do tylnej części latarki bez otwierania obudowy czy ryzykownego uszkadzania gwintów. I w trybie niskiej mocy latarka potrafi pracować nawet do sześciu i pół miesiąca na jednym ładowaniu, co stawia ją w czołówce pod względem efektywności energetycznej w tej kategorii cenowej. Dodatkowo Prime C dwa został w-, zaprojektowany w taki sposób, aby być maksymalnie latarką funkcjonalną. Mamy magnetyczną końcówkę, która pozwala przyczepić tę latarkę do metalowych powierzchni i korzystać z niej jak z lampki warsztatowej czy oświetlenia biwakowego. W zestawie znajdziemy także stalowy klips do przypięcia na pasku lub plecaku, mamy nylonowy futerał do transportu oraz dodatkowe pierścienie silikonowe. Wbudowany system ochrony przed przegrzaniem obniża jasność po przekroczeniu temperatury pięćdziesięciu ośmiu stopni, co dodatkowo chroni zarówno diodę, jak i sam akumulator.
Niemniej imponująca jest wytrzymałość tej latarki. Latarka spełnia normę I P sześćdziesiąt osiem, co oznacza pełną pyłoszczelność, możliwość zanurzenia na głębokości do dziesięciu metrów oraz odporność na upadki z wysokości również do dziesięciu metrów. Te parametry wykraczają daleko poza standard sprzętu codziennego. W tym momencie Prime C dwa Pro Magnet można bez obaw zabrać ze sobą w góry, nad wodę, do pracy w trudnym terenie, a nawet do użytku profesjonalnego przez służby mundurowe. Na koniec kwestia ceny. Za ten konkretny model latarki z wszystkimi funkcjonalnościami, które Wam opisałem, zapłacicie około trzystu sześćdziesięciu do trzystu osiemdziesięciu złotych w zależności od konkretnej oferty i promocji, która w danym czasie figuruje na stronach internetowych. Kolejnym modelem jest Zippy Green, ultra lekka, kompaktowa latarka stworzona przede wszystkim jako lampka brelokowa i źródło światła awaryjnego. Choć jej rozmiary są niewielkie, producent zadbał o to, aby oferowała całkiem sporą funkcjonalność, nowoczesny design i wytrzymałość typową dla marki Armytek. Na początek najważniejsze, czyli parametry świecenia. Latarka oferuje tryb stu sześćdziesięciu lumenów maksymalnej mocy, co w urządzeniu mieszczącym się w kieszeni czy przy kluczach jest wynikiem więcej niż satysfakcjonującym. Światło jest szerokie, równomierne i doskonale nadaje się do oświetlania otoczenia w bliskiej odległości, na przykład w ciemnej klatce schodowej, przy awarii samochodu czy, czy na biwaku. Co istotne, Zippy Green oferuje kilka poziomów jasności, co pozwala oszczędzać energię w sytuacjach, gdy nie potrzebujemy pełnej mocy. Latarka jest ładowana przez wbudowany port micro U S B, dzięki czemu nie trzeba martwić się wymianą baterii. Wystarczy kabel, aby w krótkim czasie przywrócić pełną sprawność urządzenia. W trybie oszczędnym Zippy potrafi świecić nawet do kilkunastu godzin, co czyni ją praktycznym i niezawodnym towarzyszem w codziennym użytkowaniu. Pod względem konstrukcyjnym Zippy Green wykonana jest z trwałego tworzywa sztucznego, odpornego na zarysowania i uszkodzenia mechaniczne. Naprawdę ciężko tą, tą latarkę zarysować w jakikolwiek sposób, troszeczkę się nią bawiłem i jest to <laughs> pewnie wykonalne, ale, ale trudne przy okazji. Mimo niewielkiej wagi jest w pełni pyłoszczelna i odporna na zachlapania, spełniając tym samym normę I P sześćdziesiąt siedem. Oznacza to, że przypadkowy deszcz czy upadek do wody nie zakończy pracy urządzenia. Na uwagę oczywiście zasługuje także funkcja dodatkowa w postaci na przykład stalowego klipsa, dzięki któremu można przypiąć ją do kieszeni, paska czy plecaka. Dodatkowo obudowa ma wbudowany pierścień do mocowania jako brelok, co sprawia, że Zippy jest, staje się naturalnym dodatkiem do kluczy. I zresztą w takiej formie najczęściej użytkownicy tej latarki z niej korzystają. Wersja w kolorze zielonym ma dodatkowo charakterystyczny wygląd, jest lekko przezroczysta, fluorescencyjna, jeśli chodzi o budowę, która sama w sobie poprawia widoczność latarki w ciemności. No i kwestia samej ceny. Armytek Zippy Green jest jednym z najbardziej przystępnych modeli w ofercie firmy Armytek. I uwaga, w tej wersji podstawowej kosztuje zaledwie pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych, też w zależności od konkretnej oferty. Bardzo dobra cena. Jak Wam wcześniej wspomniałem, cena ta dotyczy modelu podstawowego, ponieważ również w tej serii istnieje model rozbudowany, Extended Set, w zestawie z którym znajdziemy specjalny uchwyt z klipsem trzysta sześćdziesiąt stopni, pozwalający zmienić latarkę w miniaturową czołówkę lub lampkę roboczą. Dzięki temu latarka zyskuje nowe zastosowanie, można ją przypiąć do czapki, kasku, a nawet używać jako oświetlenia biwakowego. Extended Set to także bogatszy pakiet akcesoriów i jeszcze większa elastyczność w codziennym użytkowaniu. Poza uchwytem obrotowym z klipsem trzysta sześćdziesiąt mamy specjalny uchwyt do montażu w różnych pozycjach. W praktyce Zippy staje się mobilnym źródłem światła, które można łatwo dopasować do dowolnej sytuacji i dodatkowo rozszerzony zestaw mocowań i klipsów, czyli tak naprawdę tworzymy mini system oświetleniowy z możliwością używania latarki w różnych konfiguracjach. W praktyce o wiele sensowniej jednak zakupić wersję rozszerzoną, ponieważ płacicie siedemdziesiąt pięć zamiast pięćdziesiąt złotych, a otrzymujecie w pakiecie zestaw z wszystkimi mocowaniami razem z gumką do przekształcenia tej latarki w czołówkę. Na zakończenie zestawienia latarka Crystal W R B Blue, jedna z najbardziej wszechstronnych miniaturowych latarek brelokowych na rynku. Producent określa ją jako urządzenie sześć w jednym, ponieważ łączy funkcję klasycznej latarki E D C, sygnalizatora ostrzegawczego i lampki uniwersalnej. Dzięki kompaktowym rozmiarom i bogatym trybom świecenia, o które Wam zaraz zaprezentuję, Crystal W R B sprawdzi się zarówno w codziennym użytkowaniu, jak i w sytuacjach naprawdę awaryjnych. Przede wszystkim przeznaczenie. Mamy latarkę breloczkową, ale z dużo większym potencjałem niż zwykłe modele tego typu. Wyposażona została w dwie grupy diod. Białą do klasycznego oświetlania otoczenia i czerwono-niebieską, która w trybie pulsacyjnym pełni funkcję sygnału ostrzegawczego, co przydaje się w przypadku awarii samochodu podczas pracy na drodze czy w roli lampki sygnalizacyjnej dla rowerzystów. I mamy parametry oświetlenia istotne dla tego modelu, czyli moc stu pięćdziesięciu lumenów w trybie białym, co w praktyce wystarcza do oświetlania drogi, namiotu czy pomieszczenia, a dla światła czerwonego dostępne jest dwanaście lumenów, które nie oślepiają oczu w ciemności, ale jednocześnie poprawiają widoczność w nocy. Przy kącie świecenia sto czterdzieści stopni mamy naprawdę szeroką plamę światła, idealną do pracy na bliskim dystansie, o maksymalnym zasięgu wiązki do dwunastu metrów, w sam raz do codziennych zastosowań. Unikalną funkcją jest tryb beacon czerwono-niebieski, czyli mamy tak naprawdę trzy formacje świetlne. Czerwone światło trzydzieści lumenów, niebieskie światło siedemnaście lumenów z pulsacją na poziomie półtora cykla na sekundę, czyli światło nie-, czerwono-niebieskie miga mniej więcej co zero przecinek sześćdziesiąt sześć sekundy, czyli dwa błyski w nieco ponad jedną sekundę. Latarka Crystal zasilana jest wbudowanym akumulatorem typu LiPol sześćset miliamperogodzin, co eliminuje potrzebę wymiany baterii. Ładowanie odbywa się przez nowoczesny port typu U S B C, co jest oczywiście dużym plusem z uwagi na standaryzację ładowania na świecie. Czas pracy robi wrażenie, jak na tak kompaktowe urządzenie, muszę Wam przyznać, ponieważ w trybie maksymalnym mamy do dwóch godzin piętnastu minut ciągłego świecenia przy stu pięćdziesięciu lumenach, to jest naprawdę dobry wynik. Natomiast w trybie oszczędnym nawet do pięćdziesięciu dni pracy na jednym ładowaniu, co sprawia, że latarka nadaje się zarówno do codziennego noszenia, jak i do długich wypraw, wypraw w teren.
Mamy odporność, podobnie jak inne produkty Armytek, także Crystal jest naprawdę wytrzymałą latarką z normą I P sześćdziesiąt siedem, czyli ma pełną ochronę przed pyłem i kurzem, możliwość zanurzenia do jednego metra przez trzydzieści minut w wodzie i jest odporna również na deszcz, śnieg i trudne warunki. Urządzenie dodatkowo przeszło testy wytrzymałościowe i jest odporne na upadki z wysokości do dziesięciu metrów. To parametry rzadko spotykane w klasie mini latarek brelokowych. A cena katalogowa tego modelu to sto dziesięć złotych. Słuchajcie, to już wszystko w tym zestawieniu. Wielkie dzięki za poświęcony czas. Słyszymy się w kolejnych testach i recenzjach na tym kanale. Wszystkie latarki i całą ofertę Armyteka znajdziecie oczywiście na naszym e-sklepie spy optic kropka p l. Serdecznie Was zapraszam na sklep i do oferty sprzedażowej. Dzięki, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!